W dniach od trzynastego do piętnastego września przedstawiciele gminy Morawica z wójtem Marianem Burasem na czele gościli w mieście Bratysława, dzielnica Rača. Na Słowację dostali specjalne zaproszenie od starosty Petera Pinińskiego. Podczas odbytej wizyty włodarze podpisali umowę o współpracy określającą warunki kooperacji pomiędzy samorządami. Jak zaznaczył wójt Marian Buras, stosunki między gminą Morawica a dzielnicą Rača nabrały teraz rangi formalnej. Włodarz gminy podkreślał, że dla Morawicy to bardzo dobry partner. Dzielnica Bratysławy Rača liczy dwadzieścia jeden tysięcy mieszkańców. Są tam bardzo dobre szkoły, kluby sportowe, jest również klub seniora. Wymiana doświadczeń już została zaplanowana na wielu polach. Podpisanie umowy miało miejsce podczas dorocznego festiwalu o wysokiej randze pod nazwą Winobranie. Ideą imprezy jest kultywowanie tradycji winiarskich charakterystycznych dla tego regionu. W czasie wizyty wójt Marian Buras spotkał się z prezydentem Słowacji Iwanem Gasparowiczem oraz prezydentem miasta Bratysława. Warto dodać, że podczas niespełna trzydniowego pobytu na Słowacji gmina Morawica miała niezwykłą okazję do promocji regionu na festiwalu Winobrania.
Czujemy się zaszczyceni, czujemy się wyróżnieni i wyrażamy głęboką nadzieję, że ta nasza współpraca będzie służyła przede wszystkim naszym mieszkańcom, naszym dzieciom uczącym się w szkołach. Chcę już powiedzieć, że ta współpraca już się zaczęła, dlatego że wasza szkoła z naszą szkołą w Bilczy, z naszej inicjatywy wspólnie już uczestniczą w dużym programie Comenius. To jest międzynarodowy program wymiany młodzieży, wymiany nauczycieli, poznawania się wzajemnie. Także są to już pierwsze owoce tej współpracy i myślę, że będą dalsze.